Elo widzowie, witam was na moim kanale, a dzisiaj taki nietypowy film, bo oceniamy kanał mojego kolegi Młody Podłoga Banana. Yy, I jeszcze w sprawie yy, tego odcinka to mam dla was jedną propozycję. Otóż propozycja jest taka. Patrzcie, tutaj mamy statystyki mojego kanału, jest dwa przecinek osiem tysięcy lajków. Jeżeli zostawicie trochę więcej lajków, tylko trochę, tylko trochę, to yy, zaproszę w Steal Cheatera na serwer, tak. I ulepszymy sobie nie tylko moją bazę, ale też będziemy prankować moich przyjaciół. A więc jeżeli chcecie, to zostawiajcie lajki, bo na to, to jest na dziesięć tysięcy lajków. Na początku mówiłem, że sto tysięcy, więc sorry. A więc przechodzimy do odcinka. A więc dobra, jesteśmy już. I na początku jego pierwszy filmik, czyli filmik jeszcze z jego starym skinem.
Siema widzowie, jestem nowy na Roblox Community. Mój cel to zdobyć sto tysięcy obserwacji i
Yy, nie wiem, czy ci się uda zdobyć sto tysięcy obserwacji, bo ogólnie to jest mega ciężki cel i jeżeli ci się to uda, to ja nie wiem. Mogę jeszcze wam, yy, napiszcie mi w komentarzu wyzwanie, co mam zrobić, gdy yy, Alanek dobije sto tysięcy obserwacji.
przegonić mojego y, ko- kolegę. Jego konto nazywa się Gari Games.
Tak, właśnie to jest ten odcinek, z którego nagrywałem i on jeszcze na to zareagował. Tutaj jest cztery komentarze.
Ja
No i na, na następnym y, odcinku jest klub z młodym skiperem.
ogólnie to założyłem taki klub, tak, jak, tak jakby, gdzie będziemy tam, spróbujemy dla was założyć wspól, wspólne konto.
No wspólne konto. Ja ogólnie wiem, bo ty mi miliard komentarzy o tym pisałeś. A więc lecimy dalej, bo mam mało procent baterii, tylko jeden procent. Patrzcie na ten tytuł, widzowie. Nowy trend. Nie, nie, ja nie mogę.
Ogólnie widziałem, że jest jakiś trend na e, YouTubie, na TikToku też.
Tak, jest, wiem.
I
Z, do dziury się skacze i ty to zrobiłeś.
jestem już daleko, tutaj jestem. I proszę, nie, nie liczyłem ile, nie patrzyłem ile co robiłem, ale
O Jezu, ta muzyka, ja nie nienawidzę. Ale dobra, yy, on spada z tej dziury i ogólnie następny film Nardo.
Jak on w ogóle pisze? E, ja tu napisałem komentarz, nieważne.
Jakaś osoba nagrywa jakieś randomowe rzeczy, pisze, na, jest jak, jak czarny ekran i tam pisze:
Nie, no to akurat nieprawda.
Siema widzowie, ten mój kolega mnie skomentował, więc e, my skomentujemy jego.
To jest najgorszy film. Jakim cudem skomentował? Przecież skomentował, to napisał komentarz, a nie, nie wiem, nagrał o nim odcinek. Tak jak ja teraz. Przecież nie nazwy tego filmu skomentowałem kanał mojego kolegi, tylko oceniłem, bo to jest nie bez sensu.
Więc
Dobra, widzicie, pamiętacie ten filmik?
jak ja mówię elo, to ja się żegnam, a nie witam.
No X D, wiem, może ty, ale na przykład inni mogą mówić kiedy chcą. I na powitanie, i na pożegnanie. To jest bez sensu.
Napisy to nie jest aż taka mega dobra rzecz, jakbyś nie wiedział.
No ale kurde, ja chciałam patrzeć, żeby oni patrzyli na te napisy, jakbyś nie wiedział.
Więc nie ma co gadać.
W ogóle te napisy to są jakieś dziwne Gali Games. Co to jest Gali Games? Dobra, przechodzimy do następnego filmu.
Będę oceniał skiny, więc piszcie swoje niki w komentarzach, a to było dzisiaj na tyle.
Będzie oceniał skiny. X D.
Będę... Siema widzowie, ten mój kolega mnie skomentował, więc e, my skomentujemy jego.
Ale jeszcze patrz, patrzcie na ten odcinek.
Więc...
On y, mnie osubskrybował i pewnie ja bym go odsubskrybował czy coś takiego, ale niedawno mi przyszła wiadomość, ja ją tam zaakceptowałem, więc y, nie ma co mówić. No a okazało się, że po prostu no on mnie z powrotem subskrybuje, więc szacun, dzięki. Yy, główna jego strona to same shortsy, ma on sześć filmów na kanale. Te filmy dwa planuję usunąć na dole. A więc co, nara, widzimy się w następnym odcinku. A jakoś napiszcie yy, w komentarzach, jak oceniacie jego kanał. Yy, ja jakoś zero na dziesięć, no i nara.